Marcin, wyścigi górskie to twoja pasja.
Tak, to moja pasja, to już można powiedzieć wieloletnia historia. Pierwszy wyścig górski początkowałem na Górze Świętej Anny. To był w ogóle mój pierwszy start. To było bodajże początek maja w 99 roku. Rozpoczynamy sezon, tak jak w tamtym roku w Załużu. Bardzo lubię tą trasę, to jest szybka trasa. Od wielu sezonów udawało mi się tutaj stawać w klasyfikacji generalnej na podium. Volkswagen jest przygotowany perfekcyjnie i tak jak wspomniałem, mi też ta trasa leży, jest to trasa bardzo szybka, sama średnia mówi za siebie. Także trasa wyścigowa i też jest super przygotowana, także podziękowania organizatorowi Automobil Klubu. Bardzo mnie to cieszy właśnie, że nasza klasa E1, czyli najmocniejsza klasa, jest tak liczna, jak również jest to też bardzo klasa popularna, jeśli chodzi o kibiców. Wszyscy czekają na nasze przejazdy, które są na samym końcu, najmocniejsze potwory, auta o mocach ponad 500 koni. Po pierwszym podjeździe wyścigowym udało mi się przeskoczyć Porsche minimalnie, ale nie ukrywam, że Tomek jednak przyspieszył myszkę w drugim podjeździe wyścigowym i w sumie po dwóch podjazdach przeskoczył mnie o 1,5 sekundy, także czwarte miejsce to jest najważniejsze, cały zdrowy samochód był super przygotowany przez moich mechaników.
Utrzymuję świetną formę. Piąty wynik na koniec sezonu w ostatniej rundzie jest bardzo dobrym wynikiem. Przy okazji chciałem podziękować wszystkim moim sponsorom za wspieranie mnie mediom i oczywiście Volkswagen Racing Polska, mojemu bratu Adamowi, również tacie, całej rodzinie za wspieranie i za kibicowanie. Organizatorowi za super organizację tutaj wyścigu. I cóż więcej, teraz zimowa przerwa i widzimy się w przyszłym sezonie.